Widzowie, Google Maps, tajemnicy ciekawostki, sześćdziesiąty odcineczek. Zobaczmy w takim razie, co tu się dzieje.
Cześć, ja jestem Wili i witam was w kolejnym odcinku Tajemnic i Ciekawostek z Google Maps. I dzisiaj chciałbym zacząć od prostego pytania.
O.
Czy gdzieś w waszej okolicy zauważyliście na jakimś słupie, albo latarni, albo skrzynce elektrycznej, albo gdziekolwiek naklejonego takiego ducha?
No. Ufoluda? Nie, ale u mnie przy miejscowościach, już wam mówiłem, jak, jak są wioski pograniczne z Głubczycami, strasznie dużo było na, na tych, na jak macie te mm, tablice zabudowania, U F O było narysowane. W taki sposób, że wygląda, jakby to było oryginalnie zrobione. To miałem ba- bardzo dużo miejscowości w Głubczycach miało U F O, nie? Generalnie na tym yy, znaku.
Albo takiego ducha, albo takiego ducha,
What a shit? Ej, to wygląda jak Worms w ogóle. O, ale bym sobie znowu pograł w Wormsy trzy D w ogóle. Ja pierdzielę, ale mi się teraz przypomniały tamte wakacje. Ale bym sobie w Wormsy trzy D pograł znowu.
albo takiego ducha, albo takiego ducha, albo takiego ducha, albo takiego ducha, albo takiego ducha.
What the fuck?
Dwie osoby napisały do mnie właśnie w takiej sprawie i powiedziały, że takie duchy można znaleźć w różnych miejscach w Polsce. Zaznaczyłem na mapie wszystkie lokalizacje, o których mi wiadomo, i tutaj widać, że one pojawiają się przede wszystkim w północnej części Polski.
Co jest? A, okej. Sztum, prabuty. Chłopie, cześć, mieszkać w prabutach? Nie ze kurwo najacze, nie?
W szczególności tutaj jest jedno takie przeklęte miasto, które nazywa się Kwidzyn.
Jaszczerek.
Jest tutaj taki trójkąt kwidzyński i on jest
Betlejem? Trójkąt kwidzyński? Czyli co, mogą cię zajebać tam, czy o co chodzi?
w szczególności nawiedzany
Ancient shoe, <laughs> prabuty. O kurwa, Tosboy, dobra, wybaczam ci, nie? Twoje pierdolenie.
przez te duchy. Poza północną częścią
Anc- mieszkam, mieszkam kurwa w Ancient Shoes.
Polski jest jeszcze kilka innych, bardziej
Rybnik? O, ej, to blisko mnie, kurwa. Znaczy, no tak blisko, no z dwie godziny, nie? Nie no, z półtorej godziny. To już, ale to już blisko.
odległych punktów,
To już blisko.
gdzie podobno też można znaleźć te duchy. Zaznaczyłem je innym kolorem, dlatego że nie mam żadnych zdjęć, więc to jest tylko tak na słowo, ale podobno też można je tutaj znaleźć.
Okej.
No dobra, tylko w sumie to co jest w tym takiego ciekawego? No bo jakby się tak zastanowić, to wszędzie w Polsce, w różnych
No właśnie. O, o właśnie! O właśnie! Steve'ek, dziękuję za czternaście miesięcy.
O kurwa!
Tosia, dziękuję za Prima.
Rozpoczął się hype train.
Siema Aki.
Gorące subskrypcje czekają w twojej okolicy. Na co czekasz? Wydaj swoje ciężko zarobione pieniądze. Tapujemy, widzowie, tapujemy.
Dawajcie suby, kurwa. Ej, patrzcie. U mnie w chuj tego było.
miejscach możemy
Bardzo dużo miejscowości właśnie przy Głubczycach ma coś takiego. Miało, bo już zamalowali to chyba.
znaleźć różne rzeczy ponaklejane. Przecież to jest po prostu jakaś naklejka, którą każdy może sobie kupić w sklepie, więc co w tym ciekawego?
Ale dziwne, że to jest... To jest, wi- widzowie, to jest nowa promocja płyty y, Szpaku.
Wpisałem sobie w Google duch naklejki i wyskoczyło mi mnóstwo naklejek z duchami, natomiast nie potrafiłem znaleźć dokładnie tego ducha,
Nomć. Wydaje mi się, że to Szpaku i pewnie producent naklejali w całej Polsce. No, mega, mega dziwna sytuacja.
który jest tematem tej ciekawostki.
Ech.
Próbowałem to wpisać
John Lemon pięć gift subów zapierdolił. Dzięki temu mamy drugi poziom hype traina. Nie wierzę.
Na różne inne sposoby. Próbowałem to wyszukać po angielsku.
No.
Przejrzałem wszystkie naklejki, jakie da się kupić na Allegro. Wreszcie
Bardzo unikalny duch. O! To jest taki, to jest taki, powiem szczerze, jakbym miał na przykład powiedzieć, ten duch kojarzy mi się, że to jest jakaś na przykład ekipa graficiarska, nie? Która, która ma jakieś takie logo, bo to taki bardzo designerski, bym powiedział, ufoludek albo duch, tak wygląda trochę. I tam i dzięki bardzo, taki designerski bym powiedział. Nie jest taki kurwa zwykły taki duch, tylko taki wiesz, jakaś taka ekipa.
nawet powycinałem te duszki i próbowałem je wyszukać po obrazie w Google, ale nie znalazłem niczego, co by wyglądało jak te duszki
Martynka, dzięki bardzo. Co? Co? Ale jest nowy, nie ten co sprawdzać. No dobrze, Polan, zobaczymy.
ponaklejane na znakach.
Taki muminek?
Hatifnatowie z Muminków to jest coś, co było najbliżej, ale to wciąż nie jest to.
Ciekawe.
Wniosek jest taki, że to nie są normalne naklejki, jakie każdy może sobie kupić w sklepie, a przynajmniej aktualnie.
Oho.
Domyślam się, że jak wrzucę ten
Ultra rzadka naklejka z duchem, super limitowana edycja. Ostatnie sztuki, zapasy na wykończeniu. Black Friday promocja.
film, to potem ktoś może wykminić biznes i zacząć to sprzedawać na Allegro, ale na ten moment nikt tego nie sprzedaje, nie da się tego kupić. Wszystkie te naklejki mają identyczny kształt, natomiast występują w różnych kolorach i różnych rozmiarach.
Oho.
Jakby tego było mało, to w jednym miejscu ten duszek został nawet wycięty z jakiejś gąbki, więc ktoś naprawdę zadał sobie dużo trudu, żeby to zrobić.
Co jest, kurwa?
No i teraz pojawia się pytanie, dlaczego?
Ola Szemio, dziękuję za dwanaście miesięcy.
Są osoby, które bardzo chciałyby poznać odpowiedź na to pytanie. Na przykład patrzcie, co tutaj napisał jeden z użytkowników portalu Jebzdzidy. Mam cały folder ze zdjęciami tych pierdolonych duszków. Przejrzałem, co się dało w internecie, nic to nie dało. Szukam już trzeci rok i mi odpierdala, serio. Co takiego
Ej, co jest, kurwa? O co chodzi z tymi duszkami? Ola Szemio, dzięki za dwanaście miesięcy, ale już nie powiem.
może oznaczać duszek naklejony w jakimś miejscu? Czy to jest po prostu sposób jakiegoś rowerzysty na to, żeby oznaczyć miejsce, które odwiedził? A może jest to oznaczenie miejsca, gdzie coś można załatwić, a
Kurwa, myślałem, że to sosy są. Sos salsa i sos blue cheese.
kolor tego duszka precyzuje, co to dokładnie jest? A może to oznacza, że na tym kilometrze możesz zostać wyruchany przez duszka Kacperka?
Nowy projekt Oj Wujka.
Ciężko
<laughs> No tak, jest to też jakieś prawdopodobieństwo, nie? O, jeśli nie wiesz, o co chodzi, to chodzi o seks. To nowy projekt Oj Wojtka, ta bez kitu od trzech lat go robi, nie?
powiedzieć. W internecie jest bardzo mało informacji na ten,
Powiemy, dojdziemy do, do momentu, kiedy będą się, l- będą się dzieci rodzić, będziemy mówić, nie, to dziecko jest jakieś kurwa specjalne, to jest jakiś projekt Oj Wojtka, nie? <laughs> Już nie będzie normalnych starych dzieci. No już nie będzie nic normalnego. Wszystko, co będzie niespotykane, będzie kurwa projekt, projektem Oj Wojtka, nie? Hit.
ten temat.
No cóż.
Znalazłem dwa wątki na Reddicie, jeden na Jebździdy plus jakieś tam pojedyncze posty na Facebooku.
Betlejem, człowieku, Betlejem.
Ale
W chuj bym chciał tu koncert zrobić, nie? Na tym polu.
Ale w żadnym z tych miejsc nie znajdziemy odpowiedzi na to, z czym mamy tutaj do czynienia. Tak więc jeśli chcemy odpowiedź, to będziemy musieli sami ją znaleźć. Jeśli zdarzyłoby wam się kiedyś, żebyście wyszli z domu, zobaczcie, czy na jakimś znaku, albo słupie, albo skrzynce elektrycznej, albo gdziekolwiek
Aha. Dobra. Dobra, robimy I R L-a, widzowie. Szukanie duszków.
indziej ktoś nie nakleił właśnie takiego duszka.
Głuche.
Jeśli byście coś takiego znaleźli, to zróbcie mu zdjęcie i wyślijcie mi na maila to zdjęcie plus lokalizację.
Okej.
W tytule maila wpiszcie
Kurwa, głupczyce! Ja pierdzielę, nie? Ej, dobra, ale powiem szczerze, że mm, teraz mi się wydaje, że ludzie po prostu odwzorują te naklejki i będą to naklejać wszędzie. Tak szczerze. Tak mi się wydaje przynajmniej.
duszek. No i zobaczymy, czy uda nam się w ten sposób zyskać jakieś nowe poszlaki na ten temat.
Chuj tak może być, nie?
A gdyby tak się okazało, no to w jakimś kolejnym odcinku odświeżymy temat i może coś więcej uda się wykminić. Tylko pamiętajcie, że
Mi się wydaje, że wyjebane będą mieli. Oj, ty człowieku ludzi nie znasz, nie? Chłopie. Przypominam ci, stary, że było coś takiego jak, kurwa, klaun z Koszalina, nie? I co, i jak ludziom odjebało.
jak będziecie robić te zdjęcia, to dupa odwrócona do ściany. Nie ma co ryzykować. A teraz przenosimy się do
Racja, bo może duszek, kurwa, czeka, żeby już wyruchać.
państwa, które nazywa się Wyspy Owcze i może się ono pochwalić bardzo specyficzną ciekawostką, a mianowicie część zdjęć z Google Maps, które zostały wykonane na Wyspach Owczych, zostały wykonane przy pomocy owcy.
Wyspy Owcze. Są tam owce? Wow. Wow.
Proste i logiczne, w sumie na Wyspach Owczych jest więcej owiec niż ludzi, więc czemu by ich nie wykorzystać do tego, żeby porobiły zdjęcia.
Zajebiste. <laughs> Fajne.
Całkiem dobre te zdjęcia jak na owce i też
Se, chłopie, cho, Google Maps, człowieku, nowe auta, nie? Napędzane owcą.
w takie miejsce to nawet samochód miałby problem wjechać, więc owca może faktycznie jest tutaj najbardziej optymalnym fotografem.
Fajne. Zajebiste. Goat.
Tutaj widzimy mapę przedstawiającą pokrycie Europy przez zdjęcia z Google Street View w dwa tysiące szesnastym roku.
Co, a w Niemczech nie pozwolili?
Jak widać, prawie cała Europa jest pokryta przez te zdjęcia, poza Niemcami, dlatego że tam mieszkańcy protestowali ze względu na prywatność, i poza
A czemu? No, żeby się nie zesrali, nie?
Białorusią, ponieważ chuj wie. Tak czy inaczej, prawie wszyscy, którzy chcieli zobaczyć swoje państwo na Google Maps, mogli zobaczyć swoje państwo na Google
O nie, o nie, będzie widać moje mieszkanie. Jestem, kurwa, pierdolonym randomem, którego nie obchodzi nikt, kurwa, na świecie, ale będzie widać moje mieszkanie. Nie mogę na to pozwolić.
Maps, z wyjątkiem tego tutaj obszaru, którego Google nie odwiedziło.
O.
Ta dziewczyna, która mieszkała na Wyspach Owczych, postanowiła, że zacznie akcję mającą na celu zachęcić Google do tego, żeby odwiedziło jej wyspę i też zrobiło zdjęcia.
Ale fajne mają ten, architekturę.
We want Google Street View.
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 Ale póki Google ich nie odwiedziło, to byli zmuszeni improwizować.
<laughs> Ja pierdolę, i normalnie człowieku owce wysłali do, do, w teren, nie?
Tutaj widzimy pierwsze testy tej zaawansowanej technologii.
Żeby zrobić.
Na owcy została zamontowana kamera nagrywająca w trzystu sześćdziesięciu stopniach i ona jest podłączona do paneli
<laughs> Zajebiste. To jest Insta trzysta sześćdziesiąt chyba, nie? To jest w ogóle z tej samej firmy, co ja mam kamerkę.
słonecznych, dzięki czemu ona się nie rozładuje, może robić zdjęcia przez cały dzień.
Tylko że ona trzysta sześćdziesiąt robi.
No i elegancko, mamy owcę z zamontowaną kamerą, to teraz wystarczy, że taką owcę się wypuści
Ej, wiecie co by było pojebane? Taką kamerkę trzysta sześćdziesiąt wpierdolić do auta z tyłu. Widziałem takiego TikToka, jak gościu zapierdalał Mercedesem i z taką zajebistą kamerką z tyłu, taką, taką w chuj white, miał do tyłu przyczepiony, się rozpierdolił generalnie, nie? <laughs> Debil. Bo kurwa siedział tak o, rozjebany kurwa jak pszczoła, nie? Na kwiatku. Człowieku, tak odchylony do tyłu i tak o. I debil kurwa jak y, w prawo skręcał, to skręcał jakby grał w jakieś Nintendo stary. I tak o, całym ciałem kurwa skręcał. Ja nie wiem, ludzie kurwa niektórzy to prawo jazdy w płatkach wyjebali, nie?
Xayoo mniej widzów od wielkiego Multiego Classic.
Przestań.
i ona będzie sobie zapierdalać
Przestań, przestań. Ja nie popieram takiego szejmowania.
Come to Sheep View three sixty.
po tej wyspie i robić zdjęcia.
Look, Google is coming.
Cała ta akcja zwróciła uwagę samego Google i po kilku miesiącach
O! Nie mogę, Google przyjechał kurwa w, w pełnej osobistości. To jest Google?
przysłali oni swojego pracownika z profesjonalną kamerą do robienia zdjęć.
Witam panie Google'a.
No i gdybyśmy teraz sprawdzili sobie mapę Europy, to widzimy, że Niemcy i Białoruś dalej są bez zdjęć, ale już Wyspy Owcze można bez problemu obejrzeć.
Witam panie Google. Piotr Google. Wow! Nice.
A tak jeszcze przy okazji, tutaj widzicie zdjęcia, które zostały wykonane ponad sto trzydzieści lat temu. A wiecie, kto je wykonał?
Chyba.
On.
Wow!
Albo jakiś jego kuzyn, tutaj ciężko powiedzieć dokładnie, czyjego autorstwa jest każde zdjęcie.
mister Gołębinio. Dzięki, Werka.
Tak czy inaczej, był taki niemiecki lekarz, który czasami wykorzystywał gołębie do tego, żeby dostarczyć leki swoim pacjentom.
mister Gołębinio.
I kiedyś wpadł on na pomysł, że w sumie zamiast leków mógłby on do takiego gołębia podczepić aparat z samowyzwalaczem i dzięki temu zrobić zdjęcia z powietrza. To oczywiście nie było jakieś perfekcyjne rozwiązanie, no bo to kiedy dokładnie to zdjęcie zostanie
Nice. Ale fajne. Ja pierdolę, jak ja bym chciał, żeby kiedyś była taka technika, stary, że możesz, nie wiem, wejść do jakiejś maszyny i się cofnąć o ileś tam set lat do tyłu, ale tak, żebyś, nie wiem, żeby kurwa przeżyć to, stary, chociaż na, na parę godzin, nie? I ja pierdolę, nie wiem, stary, ty, ogólnie jakby w takie filmy, ym, takie filmy właśnie z tych czasów, t-, architektura i w ogóle jak to wyglądało, mega mi się podoba, nie? Bardzo mi się podoba.
wykonane, pod jakim kątem zostanie
Jakby ten klimat tego, tych miast i w ogóle mm, zajebiste, nie?
wykonane, to była w dużej mierze kwestia szczęścia, ale kiedy
Bo ten V R to kurwa jest taki, wiecie, ten V R to wiesz, że to jest V R, nie? To widać, kurwa, a
już udało się takie zdjęcie wykonać, to
ja bardzo bym chciał, ja bardzo bym chciał na przykład do Nowego Jorku na przykład. Jak dopiero, wiecie, dopiero jakby się rozwijał, nie?
Jak na swoje czasy było ono naprawdę
Kurwa, to mnie na przykład Nowy Jork bardzo mnie fascynuje, jak wyglądał kiedyś.
unikalne. Niestety dla tego lekarza on to wymyślił mniej więcej w tym samym czasie, kiedy zaczęły pojawiać się samoloty, więc
No, ja bardzo lubię, ja wiem, że są na, wiem, że są filmiki na YouTubie, ale to nie jest to samo, nie?
nie zdobyło to jakiejś dużej popularności, ale jakby nie patrzeć, tak właśnie wyglądały pierwsze drony. Jeden z widzów chce, żebyśmy zobaczyli jego szkołę. On mi nawet podesłał jakąś mapkę, gdzie pozaznaczał, gdzie wszystko się znajduje, jakąś
O! Kurwa, co to? Jaka wielka szkoła w ogóle!
legendę napisał. W sumie czemu nie? Możemy zobaczyć i ocenić tą szkołę.
Co to jest?
Jak ocena będzie słaba, to może go za to wypierdolą.
Kocham ten klimat biedy i ubóstwa. O Boże, ale tam... O Jezus. Ja na przykład dlatego, ja na przykład dlatego mi się, y, mi się podoba na przykład y, te fantastyczne zwierzęta, jak je znaleźć, bo to jest właśnie w tych czasach, w których chciałbym tam zobaczyć to.
Patrzcie na to, to jest,
I dlatego, dlatego chyba to jest jeden z aspektów, dlaczego mi się ten film podoba też. Bo jest ten klimat, kurwa, tych czasów wtedy. Kimiś, dziękuję bardzo za piętnaście miesięcy.
jest jakiś pałac.
Do kogo ona gada?
<laughs>
Najlepsza technika w Polsce.
Wow!
Srebrna Szkoła dwa tysiące dwadzieścia. Wow! Czyli to nie jest prawda, że wszyscy moi widzowie chodzą do szkoły specjalnej. Pierwsze wrażenie całkiem dobre, muszę przyznać, ale teraz zobaczmy
Moi chodzą. Kurde, jaki w ogóle ty, to wygląda jak jakiś... Co jest?
sobie najważniejsze miejsca w tej szkole i to dopiero wtedy okaże się, co ona ma do zaoferowania. Tutaj jest sekretariat, biblioteka, a gdzie jest kibel? Gdzie jest kibel?
Na dworze.
Okej, zobaczymy, na ile ta mapa jest dokładna. Tutaj łazienki powinny być w punkcie jeden, czyli tutaj.
Okej. Okay. Są!
Zgadza się.
Wow!
Nagroda dziesięć tysięcy prosto nad kiblem. Widać, że szkoła osiąga naprawdę duże sukcesy, jeśli, jeśli taka nagroda zasługuje tylko na takie miejsce.
Kurwa, kible, człowieku, jakie ty. Ło, kurwa! Takie kible w szkole? Co jest? Ej, to tam nawet, kurwa, ja pierdolę, nie? Jakby był jakiś zjeb, który osobiście, który by się tam zesrał i rozsmarował to na siebie, osobiście bym mu, kurwa, ten...
Bardzo
Nasrał do ryja w grze komputerowej.
ładny kibel, ale czemu tutaj jest tyle drzwi?
Za to, nie? Hogwart, człowieku.
Tutaj się można zgubić. Kabiny mają drzwi, które nie są wyjebane, to jest na pewno na plus.
Co jest?
Natomiast na minus te dziury tutaj. Po co one są?
A, no ta, to jest najgorsze, nie?
Tylko kusi, żeby ktoś rzucił petardę, jak tam siedzisz. Kibel w szkole mojego widza dostaje ode mnie ocenę dobrą. Tutaj zaraz koło kibla jest jakieś zejście prowadzące do jakichś tajemniczych lochów.
Kotłownia.
Niestety tam się nie da wejść, nie ma zdjęć, więc możemy tylko zastanawiać się, jakie straszne rzeczy odbywają się w tym miejscu.
Pewnie kotłownia czy coś.
No i docieramy do kolejnego bardzo ważnego miejsca w szkole, czyli do automatów.
Wow!
Zobaczmy, jak wyglądają ceny.
Kawka!
Cappuccino dwa trzydzieści. Można uznać, że jest to cena akceptowalna.
Spoko.
Wybór batonów jest bardzo przeciętny, natomiast wybór picia jest absolutnie żałosny.
Przeciętny, to prawda.
Co to jest?
No, to prawda.
Jakaś woda i sok. Co, co tu się dzieje? Automaty dostają ocenę dostateczną. Ej, po co oni napisali
O kurwa!
to gówno na schodach. Rozumiem ideę, że uczniowie wchodzą po schodach i jednocześnie powtarzają sobie wzory matematyczne.
Żeby se przypominać, nie?
Na przykład tutaj mamy wzór na kwadrat sumy, tylko że co to jest? A plus B równa się C. A razy B równa się C, A plus B równa się C, A razy B równa się C, H plus U równa się J. I co w związku z tym? Jakby większość tych wzorów nie znaczy do... Pierdolisz. Tangens.
Angus.
Tangens. Może to jednak jest szkoła specjalna. Hermiona jak to zobaczyła, to zaczęła rzucać jakieś patronusy, żeby się
Wow! Ej, szczerze, w chuj bym chciał chodzić do takiej szkoły, takiej, wiesz, takiej właśnie jak Hogwart, nie? W stylu takim gotyckim. Ja pierdolę, ale było dojebanie, nie? A u nas nie było, u nas było kurwa gówno jebane akurat.
ochronić przed
Żółte kurwa ściany, jak w każdej przeciętnej szkole w Polsce obrzydliwej. Ech.
tym debilizmem.
Siema, oceniłbyś nowy numer sześćdziesiąt?
Żółte kurwa ściany, nie? Wow! <laughs> Co to jest?
Tutaj jest jakieś tajne przejście. Dobra, za matematykę minus, ale za tajne przejście jest plus. Niestety podejrzewam, no tak, nie da się tam wejść.
Może jakaś klasa jest też. Ale patrz, pełno Harry'ego Pottera tu jest, nie?
A szkoda.
To taki jest trochę klimat magiczny.
Coś tam ciekawego pewnie się znajduje.
W sumie spoko ta szkoła, nie? Taka kurwa... O kurwa, to co to krzesła... Yy, te angielskie? Do...
Okazało się, że ta szkoła jest ogromna, tam jest kilka budynków. Gdybym miał wam to wszystko pokazać, to
Ja pierdolę, nawet jedz... jeść mogą?
ten odcinek miałby pół
Kurwa, kachala!
godziny, więc postanowiłem, że to
Ja pierdolę, u mnie było z panelami drewnianymi, nie?
wszystko wytnę. Natomiast obiecuję, że w podsumowaniu uwzględnię wszystko, co
Gastro... Gastronomiczna klasa jakaś, czy co to jest?
zobaczyłem.
Chyba ta.
Granie. Szkoła posiada trzy sale do grania w Counter-Strike'a.
Ja pierdolę!
Natomiast w jednej z tych sal komputery są zamknięte na klucz, więc jeśli chcielibyście podłączyć tam jakąś gamingową myszkę, no to mogą być problemy.
O kurwa.
Mimo wszystko, biorąc pod uwagę, ile tych sal jest,
Multi to T. Na czacie ciężko się przebić. Proszę w wolnej chwili sprawdź wiadomości na I K. Będę wdzięczna.
Dobrze, dziękuję za pięć złotych.
to daje ocenę bardzo dobrą.
Uwielbiam twoje uśmiechnięta buźka pozdro z Elbląga.
Edukacja. Szkoła może pochwalić się odznaczeniami, gablotami, dyplomami, natomiast muszę obniżyć ocenę za to gówno na schodach.
Nice. No, te schody, te schody chujowe, nie?
Ocena dobra. Sekrety. Jest zejście do lochów, jest tajne przejście ukryte za
Oho. Sekrety, każda szkoła ma sekrety, nie?
plakatem. W jednym z budynków trafiłem też na takie dwie drewniane kaczki, które były ewidentnie skierowane w kierunku kibla damskiego.
Oho, prosimy o zamykanie drzwi łazienki, bo później kurwi.
Natomiast ciężko jest mi stwierdzić, co tam dokładnie takiego może się znajdować. Ocena bardzo dobra. Wyposażenie. Do użytku uczniów dostępne są biblioteka,
Yo!
dostępne są biblioteka,
Jaka cozy biblioteczka! No nieźle.
fortepian,
Fortepian! Sala muzyczna?
liczydło, zestaw noży, plakat z
<laughs> Zestaw noży!
Marią Skłodowską Curie i jeden zestaw hantli.
Co to kurwa?
Ocena celująca.
Nice.
Średnia z tych wszystkich ocen, które wystawiłem, to jest cztery i pół. Dostać ode mnie taką ocenę to jest lepiej niż dostać H I V, więc możecie sobie to powiesić tutaj gdzieś przy wejściu.
Tak.
A na zakończenie dzisiejszego odcinka chciałem wam jeszcze powiedzieć, że na mapie Afryki możemy zobaczyć
Zrób event z oceniania szkół widzów X D X.
Że laski zapchały toaletę i przyjeżdżała ekipa hydraulików i rozkopywała rury, a w męskiej ktoś obsrał ścianę, obsmarował lustro i pisuary.
Jak można być takim, kurwa, jak można być takim, kurwa, ja pierdolę, nie? Jak można być takim, kurwa, obrzydliwcem, nie?
twarz jakiegoś kolesia.
O kurwa, Chopin.
Jak raz się to zobaczy, to już się tego nie odzobaczy.
Chopin.
No dobra, to to by było tyle w dzisiejszym odcinku i do
Fajny odcinek, fajny odcinek, widzowie. Bardzo mi się podoba. Bardzo mi się podoba, widzowie.
Będą jeszcze kiedyś Simsy?
Może będą. Bardzo fajny odcinek, bardzo śmieszny. Nie wiem, stary, jak można być takim popierdolonym, żeby człowieku srać i obsmarowywać ścianę w kiblu? Kurwa, nie, nie wiem. Naprawdę trzeba być zjebem, nie?